Ale jest jeszcze tak. kwestia S M R-ów, o których też warto powiedzieć, czyli małych reaktorów jądrowych, które no, są technologią rozwijającą się w tej chwili, no, nową w tym sensie, że lada moment powstaną pierwsze dobrze funkcjonujące, a my w tym wyścigu już wspólnie z Kanadyjczykami, Amerykanami, no, braliśmy udział, właśnie Orlen też tutaj wskazywał konkretne już lokalizacje do, do podpięcia i tu niestety jest kompletna klapa. Znaczy ten rząd nie podjął dalszych działań w tym obszarze i to mnie martwi, bo to jest technologia bardzo przyszłościowa. To jest mniej więcej, żeby to sobie zdawać sprawę, no jakby duża elektrownia jądrowa, no to ogromne powierzchnie, natomiast taki S M R, czyli mniejsza elektrownia jądrowa, to jest powierzchnia mniej więcej boiska, prawda? W związku z tym to nie są jakieś ogromne połacie, dużo mniejsze, mniejsza moc, ale rozproszona. To daje duże bezpieczeństwo, bo jak mamy rozproszoną infrastrukturę tego typu, to nie jest tak łatwo zaatakować jeden reaktor, uderzyć, prawda, i odciąć, czy linie przesyłowe.
Tak, w kontekście.
To też dawałoby to, o czym przed chwilą mm. mówiliśmy, czyli większą dywersyfikację i bezpieczeństwo. I tu też warto byłoby na ten temat podyskutować i dociskać rząd, aby podjęli działania dalsze w tym zakresie.